Siemano wszystkim. Ej, dzisiaj y, pograłem sobie arenę. Mam strasznie mało punktów, bo tylko dwadzieścia. No, także za chwilę sobie polecimy z areną.
Moje pytanie jest, czego w tej chwili słuchasz, wykonawca i
I
To ci dziękuję.
może pójdzie, może nie.
Miłego dnia ci życzę. Na razie.
Ale co tam? Jak nie pójdzie, to nie pójdzie. Jak pójdzie, to pójdzie. Zamknij.
Liczyłam, czego w tej chwili słuchasz, wykonawca i tytuł?
O nie, mam typa. Nie, nie mam.
Grande, Let Me Love You. Bardzo ci dziękuję, życzę miłego dnia. Na razie, hej!
Dobra, strasznie biedny ten domek, ale jeszcze piwnica została. O, i choinka przed nami. Choinka. O, tam są typy.
Biegniemy za tobą, nie uciekniesz, mój drogi, bardzo chcemy się dowiedzieć, czego w tej chwili słuchasz, wykonawca i tytuł.
Ej! O nie! Serio?
Dobrze, już zastanawiam się.
Wiedziałeś, co się święci
Tak, tak właśnie widziałem, nad G N.
Kto to śpiewa?
Dobra.
To jest właśnie bardzo ciekawe, to łączy.
No i super, bardzo ci dziękuję.
Leży jeden.
To na razie, teraz możesz w spokoju już iść.
Tam jest kolejny gdzieś.
Słuchasz, wykonawca i tytuł. O, nie wiem, ja to Spotify puszczam.
O nie!
Dobrze, nieważne skąd, ważne, żebyś nam po prostu podała i wykonawcę, i tytuł. Ale to
Oh no!
Na razie, hej.
Nie no, nie potrafię grać. No, nie teraz gra mój niemy kolega, który średnio co potrafi mówić, tylko coś tam mruczy pod nosem.
Zamknij. No ja.
Niestety mój kolega zginął, ale cóż, słabi gracze tak mają.